Witam na kolejnej części pierwszego wykładu. Tym razem zobaczymy, jak zaimplementować listę przy pomocy listy wskaźnikowej. Spośród wielu wariantów listy wskaźnikowej wybrałem dla Was listę dwukierunkową z, głowę, z głową i z ogonem, ponieważ implementacja poszczególnych operacji w, tej, w tym wariancie listy wskaźnikowej wydaje się być najprostsza. Na slajdzie widzimy strukturę służącą do przechowywania pojedynczego elementu listy wskaźnikowej dwukierunkowej. Taka struktura przechowuje wartość elementu listy oraz wskaźniki do następnego oraz poprzedniego elementu listy. Poniżej struktury mamy poglądowy rysunek, jak wygląda taka dwukierunkowa lista. Zauważmy, że nasza lista zawiera na obu końcach sztuczne elementy, głowę i ogon. Teraz widzimy definicję klasy lista. Podobnie jak to było w przypadku tablicowej implementacji listy, definiujemy typ wartość i podobnie jak wtedy jest to typ całkowito liczbowy oraz definiujemy typ pozycja. Pozycją elementu w tej implementacji będzie wskaźnik na element, czyli tak naprawdę wskaźnik na strukturę przechowującą element listy. Poza tymi dwoma typami definiujemy także dwa pola, wskaźnik na głowę oraz wskaźnik na ogon. Dzięki temu mamy szybki dostęp do obu końców listy. Dalej są nagłówki metod, które będziemy implementować i są to dokładnie te same metody, które implementowaliśmy w przypadku tablicowej implementacji listy. Najpierw przyjrzyjmy się temu, jak zaimplementować konstruktor i destruktor. Konstruktor wymaga alokacji dwóch struktur, ogona i głowy, oraz przepięcia odpowiednich wskaźników, czyli następnikiem głowy jest ogon, a poprzednikiem ogona jest głowa. Poza tym pola głowa i ogon muszą wskazywać odpowiednio na głowę i ogon. W przypadku destruktora implementacja jest nieco bardziej skomplikowana niż w przypadku tablicowej implementacji listy, gdyż nie możemy usunąć całej listy jednym poleceniem. Każdą strukturę wchodzącą w skład listy musimy usunąć osobno. W związku z, to, z tym mamy pętlę, która przechodzi listę począwszy od głowy do ogona i usuwa kolejne elementy listy. Zwróćmy uwagę, że nie usuwamy elementu listy, który wskazuje w danym momencie nasz iterator. Usuwamy strukturę, na którą wskazuje zmienna pomocnicza, czyli element, który odwiedziliśmy w poprzednim obrocie pętli. Sprawdzenie, czy lista jest pusta, tradycyjnie jest proste. W tym przypadku wystarczy sprawdzić, czy następnikiem głowy jest ogon. Jeżeli jest, to oznacza, że lista jest pusta i zwracamy true. Jeżeli nie jest, to zwracamy false. W operacji front zwracamy wartość pierwszego elementu listy. Ale naszym pierwszym elementem listy jest głowa, która niczego nie przechowuje. To oznacza, że musimy zwrócić wartość przechowywaną w następniku głowy. Jak widzimy, jest to proste, możemy zrobić to w jednej linijce. Uwaga! W tak zaimplementowanej metodzie front nie sprawdzamy, czy lista przypadkiem nie jest pusta, czyli czy zwracana wartość ma sens. Jeżeli chcielibyśmy sprawdzać, czy wykonanie metody front ma sens, musimy ustalić jakiś sposób reakcji na nieuprawnione wywołanie tej metody. Przykładowo moglibyśmy w takiej sytuacji rzucić wyjątek. Operacja back jest bardzo podobna do operacji front, tylko tym razem zamiast następnika głowy zwracamy wartość przechowywaną w poprzedniku ogona. Jak widzimy, podobnie jak w przypadku operacji front, nasza implementacja metody zajmuje jedną linijkę. Podobnie jak w przypadku metody front, nie obsługujemy przypadku, kiedy lista jest pusta. Dobra, teraz przyjrzyjmy się, jak zaimplementować operację push front, czyli dodawania elementu na początku listy. Aby to zrobić, musimy najpierw stworzyć nową strukturę, która będzie przechowywała podaną w argumencie wartość. Po stworzeniu struktury musimy wpiąć ją w listę pomiędzy głowę a, a stary pierwszy element listy. Aby to zrobić, przypisujemy do pola następny w nowo utworzonym elemencie wskaźnik do starego pierwszego elementu listy. Natomiast do pola poprzedni w nowym pierwszym elemencie przypisujemy wskaźnik do głowy. Teraz możemy przypisać nowo utworzony element jako poprzednik starego pierwszego elementu oraz jako następnik głowy. Na tym slajdzie widzimy kod wykonujący operacje, które przed chwilą mieliśmy okazję śledzić w wersji rysunkowej. Jeszcze raz zwracam uwagę, ważne jest nie tylko to, które wskaźniki przepinamy, ale też w jakiej kolejności to robimy. Bardzo łatwo jest, źle przepinając wskaźniki, stracić dostęp do części listy. Operacja pushback jest analogiczna jak operacja pushfront, z tym, że zamiast wstawiać element za głową, wstawiamy element przed ogonem. Kod funkcji jest analogiczny jak w przypadku pushfront. I podobnie jak w przypadku pushfront należy uważać na to, jakie wskaźniki przepinamy i w jakiej kolejności. Operacja popfront usuwa pierwszy element listy, to znaczy element, który znajduje się tuż za głową. W naszej implementacji nie sprawdzamy, czy nasza lista nie jest pusta. Zakładamy, że programista sprawdza takie rzeczy. Podobnie jak w przypadku innych operacji na liście wskaźnikowej, operacja ta jest, ta polega przede wszystkim na przepięciu wskaźników w odpowiedniej kolejności. I znowu jest to proste i znowu jest to żmudne i należy uważać. Rzeczą, na którą trzeba uważać w przypadku operacji pop front, jest to, żeby nie stracić wskaźnika na stary pierwszy element. Zanim zaczniemy przepinać wskaźniki, w zmiennej pomocniczej zapamiętujemy wskaźnik do starego pierwszego elementu. Jest on nam potrzebny, żeby móc usunąć ten element z pamięci komputera. Pominięcie tego spowodowałoby coś, co nazywamy wyciekiem pamięci. Czyli w pamięci byłyby zaalokowane struktury, do których nie mielibyśmy dostępu i co za tym idzie, nie moglibyśmy ich usunąć. Po dłuższym działaniu programu mogłoby to spowodować, że w pamięci operacyjnej komputera zabrakłoby pamięci dla naszego programu. Operację popback implementujemy analogicznie jak operację popfront, tylko tym razem zamiast następnika głowy usuwamy poprzednik ogona. Ponieważ implementacja wygląda niemalże identycznie, nie będę o niej osobno mówił. Operacja insert w naszym wariancie listy wskaźnikowej wygląda niemalże identycznie z operacją pushback, gdzie rolę ogona spełnia element, którego pozycję otrzymaliśmy w argumencie funkcji insert. Czyli dostając pozycję, czyli wskaźnik do elementu struktury, wstawiamy element, który teraz będzie na tej, na tej samej pozycji się znajdował. Czyli w strukturze listy będzie poprzedzał element, na który wskaźnik otrzymaliśmy. Stąd jest to taka sama operacja jak wstawianie przed, jak pushback, czyli wstawianie przed ogonem. Pushback to nic innego jak insert, którym argumentem funkcji jest wskaźnik na ogon. W przypadku operacji erase usuwamy element, na który wskaźnik otrzymaliśmy w argumencie funkcji. Jak widzimy, to co musimy zrobić, to, to przede wszystkim przepiąć wskaźniki w sąsiadach usuwanego elementu.
Tak, żeby po poprzedniku usuwanego elementu następował w liście następnik usuwanego elementu. I analogicznie, żeby przed następnikiem usuwanego elementu występował w liście jego poprzednik. Po przepięciu wskaźników możemy zwolnić pamięć zajmowaną przez usuwany element. Operacja first jest prosta do zaimplementowania. Zwracamy pozycję pierwszego elementu, czyli zwracamy następnik głowy. Podobnie operacja last ma zwrócić pozycję, czyli wskaźnik do ostatniego elementu. To oznacza, że zwracamy wskaźnik do poprzednika ogona. Operacja next ma zwrócić wskaźnik do elementu następnego w stosunku do elementu, do którego wskaźnik otrzymaliśmy w argumencie. Aby to zrobić, wystarczy zwrócić pole następny ze struktury, do której wskaźnik dostaliśmy. Na koniec zobaczmy, jak zaimplementować funkcję add, czyli funkcję, która daje nam możliwość modyfikowania dowolnego elementu listy. Jedyne, co musimy zrobić w metodzie add, to zwrócić referencję do pola przechowującego wartość elementu listy w strukturze, do której wskaźnik dostaliśmy w argumencie funkcji. Zobaczyliśmy, jak zaimplementować listę przy pomocy listy wskaźnikowej. Zwróćmy uwagę, że wszystkie przedstawione operacje wykonywaliśmy w stałym czasie. Niezależnie od rozmiaru listy, każda z przedstawionych operacji zajmowała określoną, stałą dla, dla danej operacji ilość czasu. Stałą ilość operacji. Zrobiliśmy to kosztem dodatkowej pamięci, którą straciliśmy na wskaźniki do następnego i poprzedniego elementu listy oraz tego, że straciliśmy możliwość dostępu w jednym kroku do elementu listy o dowolnym indeksie. Inną zaletą listy tablicowej związaną z architekturą współczesnych komputerów jest to, że tablica jest przechowywana w spójnym kawałku pamięci operacyjnej. To oznacza, że gdy przeglądamy tablicę po kolei, a więc listę przechowywaną w tablicy po kolei, to bloki tej tablicy są na raz wczytywane do pamięci cache procesora, do której dostęp jest znacznie szybszy niż do pamięci RAM komputera. W przypadku listy przechowywanej jako lista wskaźnikowa, każda struktura, czyli przechowująca pojedynczy element, jest alokowana osobno i może znajdować się w innym fragmencie pamięci operacyjnej, co oznacza, że, że dwie sąsiednie struktury mogą być w pamięci operacyjnej dal, daleko od siebie. Dwie struktury przechowujące sąsiednie elementy listy. To oznacza, że kiedy wczytywany do cache'u jest blok przechowujący jedną z tych struktur, to ten blok wcale nie musi przechowywać sąsiedniej struktury. W praktyce ta różnica może decydować o sporych różnicach w czasach działania programów używających różnych implementacji list. To była ostatnia część tego wykładu. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Za tydzień poznamy kolejne dwie struktury, kolejkę i stos, które są pewnymi wariantami listy. Dowiemy się, jak lepiej zaimplementować listę przy pomocy tablicy oraz zobaczymy proste algorytmy pracujące na liście, kolejce i stosie. Do zobaczenia. To koniec tej części wykładu. W kolejnej części zobaczymy proste algorytmy sortujące, czyli algorytmy, które porządkują elementy listy. To znaczy dla podanej listy zamieniają miejscami jej elementy w taki sposób, żeby w wynikowej liście jej elementy były ułożone według pewnego porządku. Na przykład, jeżeli przechowujemy list, liczby, to możemy chcieć, aby elementy listy tworzyły rosnący ciąg, czyli były ułożone od najmniejszego do największego. Ale sortowanie nie musi dotyczyć liczb. Równie dobrze możemy sortować napisy zgodnie z porządkiem alfabetycznym lub różne inne obiekty według przeróżnych porządków.